Ten poradnik zaczniemy od nauki oczka ścisłego, sposobu na łączenie dwóch robótek lub dwóch kawałków tej samej robótki. W moim przypadku będę łączyć te dwie robótki i zrobię to poprzez przejście przez oczka drugiej z robótek, następnie nawinięcie włóczki i przejście przez wszystkie trzy oczka na haku, wliczając to, które miałam już wcześniej. Dzięki temu tworzy się dość mocne i subtelne łączenie dwóch robótek. Robótki można też połączyć, kiedy są nałożone na siebie, przechodząc przez tylko tylnie oczko jednej i przednie oczko drugiej z nich. Następną rzeczą, którą zamierzam Wam pokazać, jest zmiana koloru robótki. Zaczynamy od odcięcia jednej robótki od włóczki na dowolnej długości. Nie musi być to przycięte bardzo krótko. Następnie, zamiast jak normalnie kontynuować włóczką, którą wcześniej szydełkowaliśmy, kontynuujemy włóczką z nowego koloru. Na razie zignorujemy końcówki, które później wpracujemy do reszty robótki. Teraz, przechodząc przez oczka pierwszego ściegu, przekładamy nasze końcówki nad szydełkiem. Kontynuujemy szydełkowanie jak normalnie nowym kolorem, przekładając końcówki pomiędzy pierwszym a drugim przewinięciem włóczki. Tworzy nam to łagodne i czyste przejście pomiędzy kolorami. Tę robótkę stworzyłam z dwóch kolejnych rzędów tego samego, coraz większego ściegu. Zaczęłam od dwóch rzędów białego półsłupka, następnie przeszłam do półsłupka podwójnego, słupka i słupka podwójnego.
Dzięki temu na tej robótce widać wyraźne różnice pomiędzy wysokością i wzorami poszczególnych ściegów. Ostatnią rzeczą, którą zademonstruję w tym poradniku, jest zakańczanie robótki. Żeby to zrobić, robótkę odcinamy od reszty włóczki, a następnie końcówkę przesuwamy przez ostatnią pętlę na szydełku. Pozostałą końcówkę włóczki można wszyć w resztę robótki szydełkiem lub igłą do haftu grubego. Tak prezentuje się ukończona robótka po wszyciu końcówki. Drugą końcówkę przycięłam krótko, co zostawiło mały, wystający skrawek.